A co jeśli dwaj świadkowie Apokalipsy byliby już wśród nas, krocząc w milczeniu ulicami świata, obserwując, czekając i przygotowując się do wypełnienia najbardziej przerażającej i świętej misji czasów ostatecznych? Taka możliwość nie tylko jest intrygująca, ale i przerażająca. Księga Objawienia, rozdział jedenasty, opisuje te postacie w zagadkowych szczegółach, które do dziś budzą kontrowersje wśród uczonych, teologów i wierzących. Nie są to po prostu postacie z odległej przepowiedni. Stanowią centralne elementy historii ludzkości zgodnie z Pismem Świętym. Zrozumienie, kim są ci dwaj świadkowie, jest niezbędne, aby zrozumieć czasy, w których żyjemy i obudzić pokolenie uśpione przez rozproszenie i sceptycyzm. W Biblii napisano, że będą prorokować przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni, ubrani w wory pokutne, które są symbolem żałoby, pokuty i duchowej pilności. Będą oni posłańcami przesłania, które przeciwstawia się strukturom świata, potępia duchowe zepsucie i ogłasza sąd Boży. Nie jest przypadkiem, że mają one moc zamykania nieba, uniemożliwiając deszcz, zamieniania wody w krew i uderzania w ziemię wszelkiego rodzaju plagami. Zdolności te niewątpliwie przypominają czyny Mojżesza w Egipcie i cuda Eliasza za czasów Achaba. To skłoniło wielu interpretatorów do wysunięcia hipotezy, że świadkowie ci byli w rzeczywistości Mojżeszem i Eliaszem, którzy powrócili na ziemię z nowym boskim posłannictwem. Inni jednak wierzą, że byli to Henoch i Eliasz, ponieważ obaj zostali zabrani, nie doświadczywszy śmierci, co kwalifikowałoby ich do tej ostatniej proroczej misji. Coraz liczniejszy jest jednak nurt poglądów, który twierdzi, że świadkowie ci nie są powracającymi postaciami z przeszłości, lecz mężczyznami, a nawet kobietami, wybranymi, by narodzić się w tym pokoleniu, żyjącymi już pośród nas, ukrytymi aż do czasu objawienia. Wizja ta nie tylko przybliża nam proroctwo, ale także wzmacnia myśl, że Bóg w każdym wieku posługuje się głosami proroctw, aby stawić czoła ciemności i wezwać swój lud do powrotu do przymierza. Symboliczny opis świadków jako dwóch drzew oliwnych i dwóch świeczników stojących przed władcą ziemi wskazuje na ich związek z ciągłą obecnością Boga, jako żywych naczyń niosących światło i Ducha Najwyższego pośród rozpadającego się świata. Wór pokutny. Jego prorocki strój symbolizuje coś więcej niż ból i lament. Oznacza to autorytet duchowy, któremu towarzyszy poczucie pilności. Jego słowa nie będą łagodne, nie będą słowami ludzkiego pocieszenia, lecz boskiej konfrontacji.
I to wyjaśnia dlaczego, według tekstu biblijnego, świat będzie ich nienawidził. Będą postrzegane jako zagrożenie, jako zniewaga, jako szaleństwo. Lecz ktokolwiek ma duchowe uszy, by słyszeć, rozpozna w nich głos samego Boga, który oznajmia, że czas jest krótki. Z Pisma Świętego wynika, że Bóg nigdy nie wykonywał sądu bez uprzedniego powołania świadków. Za czasów Noego głoszono kazania. Za dni Jonasza nastąpiło ostrzeżenie. W ostatnich dniach pojawią się dwaj świadkowie, wołający potężnym głosem, zanim nastąpi sąd nad ziemią. Być może działają już w ciszy, obserwując znaki, rozpoznając duchy, czekając, aż niebiański porządek się objawi. Być może należą do odrzuconych, zapomnianych, mało prawdopodobnych. W końcu Bóg zawsze wybierał to, co mało prawdopodobne, aby zawstydzić mądrych. Możliwe, że kształtują ich ukryte próby, zawoalowane prześladowania i odrzucenia, które przygotowują ich do dźwigania ciężaru misji, która zakończy się ich publiczną śmiercią i chwalebnym zmartwychwstaniem. Fakt, że tekst biblijny stwierdza, iż zostaną oni zabici przez bestię wychodzącą z otchłani, a ich ciała zostaną wystawione na ulicach miasta, które duchowo nazywa się Sodomą i Egiptem, wskazuje na bezpośrednie starcie z najciemniejszymi siłami tego świata. Ale mimo to Pismo Święte mówi, że po trzech i pół dniach wstąpi w nich tchnienie życia od Boga i staną przed wszystkimi. Świat zobaczy, narody będą drżeć. Misją dwóch świadków jest nie tylko ogłoszenie końca, ale także zaoferowanie ostatniej szansy na zbiorową pokutę. Nie będą więc postaciami milczącymi, będą przenikliwi, konfrontacyjni, nieustraszeni. Przede wszystkim będą rozpaleni duchowo obecnością Boga. I to właśnie skłania nas do zadania pytania, skoro są już wśród nas, dlaczego jeszcze nie ujawnili się publicznie? Odpowiedź może leżeć w czasie proroczym, który nie porusza się zgodnie z kalendarzem ludzkim. Jest czas wyznaczony przez Boga i dopóki on nie nadejdzie, oni pozostają przygotowani, ukryci przed ludzkim wzrokiem, ale aktywni za kulisami duchowo, niczym strażnicy obserwujący bieg ludzkości. To zrozumienie prowadzi nas do nieuniknionego pytania. Jeśli ci świadkowie wkrótce zabiorą głos, a może już są wśród nas w milczeniu, jakie są obecne znaki, które na to wskazują?
Czy w świecie duchowym dzieje się coś, co mogłoby wskazywać, że jesteśmy bliscy objawienia się tych proroczych postaci? Są to pytania, które należy poważnie zbadać. A D, ponieważ implikacje są głębokie, gdyż jeśli znaki te rzeczywiście spełniają się na naszych oczach, objawienie się dwóch świadków może być o wiele bliższe, niż sobie wyobrażamy. Żyjemy w czasach naznaczonych globalnymi wstrząsami, kryzysami moralnymi, degradacją duchową i przyspieszonym rozwojem antychrześcijańskiej agendy. Wzrost nieprawości, oziębłość miłości, podziały między narodami i pojawienie się przywódców, którzy otwarcie wyśmiewają wiarę, to nie tylko objawy społeczne, ale także duchowe ostrzeżenia. Globalny scenariusz pokrywa się z elementami opisanymi w Apokalipsie, tak jakby przygotowywano scenę na wejście centralnych postaci czasów ostatecznych. A wśród tych postaci ważną rolę odgrywają dwaj świadkowie. Gdy analizujemy obecne wydarzenia przez pryzmat proroctw, nie sposób zignorować pojawienia się głosów proroctw w różnych częściach świata, mężczyzn i kobiet, którzy, choć jeszcze nie identyfikują się jako dwóch świadków, już wykazują cechy podobne do tych opisanych w Piśmie Świętym. Są to ludzie, którzy śmiało stawiają czoła grzechowi, którzy potępiają zepsute systemy nawet w obliczu prześladowań, którzy wołają o pokutę pośród świata otępiałego duchową obojętnością. Wasze wiadomości wywołują dyskomfort, wzbudzają nienawiść, ale także budzą wrażliwe serca. Są przepełnieni tym samym duchem co Eliasz, duchem, który przywraca, stawia czoła i przygotowuje drogę Panu. Co więcej, obecna sytuacja geopolityczna przypomina wielkie miasto, wspomniane w objawieniu jedenaście osiem, które duchowo nazywane jest Sodomą i Egiptem, symbolami niemoralności i niewolnictwa. Miasto to nie jest tylko fizycznym miejscem, ale globalnym systemem, który otwarcie sprzeciwia się Bogu. W ramach tego systemu dwaj świadkowie będą sprawować swoją posługę i w tym samym kontekście powstają dziś ruchy próbujące uciszyć wszelkie przejawy prawdy biblijnej. Prześladowania religijne, nawet te pod przykrywką postępu czy tolerancji, nasilają się w wielu krajach w miarę jak kultura odwraca się od wszystkiego, co symbolizuje czystość, pokutę i świętość. Kolejnym niepokojącym sygnałem jest nasilenie się klęsk żywiołowych, pandemii, kryzysów klimatycznych i załamań gospodarczych. Wielu uważa, że takie wydarzenia to po prostu zjawiska naturalne lub wynik globalnego zła, Ale dla osób obdarzonych duchowym spojrzeniem dzieje się coś o wiele większego. W Księdze Objawienia świadkowie mają władzę, aby zamknąć niebiosa, sprowadzić suszę, plagi i znaki sądu na ziemię. Choć nie można powiedzieć, że obecne zjawiska są bezpośrednio przez nich wywołane, można zrozumieć, że wszystko zmierza w kierunku, w którym świat odbiera je z odrazą i lękiem. Twoje działania wywołają zamieszanie, gdyż zachwieją fałszywym pokojem zbudowanym na kruchych fundamentach. Istnieje również cichy, ale bardzo znaczący element – narastające wołanie o sprawiedliwość duchową. Pośród tego chaosu wielu zaczyna wyczuwać, że dzieje się coś złego na głębszej płaszczyźnie. Nie chodzi tu tylko o gospodarkę czy politykę, ale o zbiorowe poczucie, że zmierzamy ku decydującemu momentowi. W Biblii czytamy, że Bóg zawsze odpowiada na wołanie swego ludu, a w obliczu szerzącej się niegodziwości ostateczną odpowiedzią będą świadkowie. Będą ostatnim światłem przed całkowitą ciemnością. Dlatego teraz nadszedł czas na duchowe przygotowanie. Nasuwa się zatem pytanie, czy zwracasz uwagę na znaki? Czy jesteś wrażliwy na duchowy ruch, który cicho, lecz pilnie się nasila? Jeśli dwaj świadkowie już chodzą pośród nas, nawet jeśli wciąż są ukryci, nieuchronnie ich ujawnienie jest bliskie. A kiedy to nastąpi, świat już nigdy nie będzie taki sam. Twoje słowa będą jak ogień. Twoja obecność będzie bezpośrednim afrontem dla systemu, który odrzuca prawdę. W obliczu tego nikt nie może pozostać neutralny. Możliwe będą tylko dwie reakcje – żal lub opór. Pismo Święte głosi, że wielu będzie się radować z jego śmierci, ale tacy będą odrzuceni jego orędzie. Ale stwierdza również, że po trzech dniach tchnienie życia Bożego wskrzesi ich przed wszystkimi, dowodząc, że ostatnie słowo nie należy do ludzi, ale do Pana. W świetle tego stajemy wobec niepokojącej prawdy. Jeśli dwaj świadkowie są bliscy objawienia lub jeśli już działają dyskretnie wśród nas, co się stanie, gdy zostaną w pełni ujawnieni światu? Jaka będzie reakcja narodów, religii, rządów i samego zinstytucjonalizowanego Kościoła? W jaki sposób globalny system zareaguje na głosy, których nie da się uciszyć, które rzucają wyzwanie antychrystowi, ujawniają korupcję i wzywają ludzi do pokuty bez obawy przed odwetem? Oto pytania, które prowadzą nas Do kolejnego punktu naszej refleksji, gdzie biblijne proroctwo spotyka się z nieuniknioną przyszłością, ponieważ gdy ci dwaj świadkowie zostaną w końcu ujawnieni, reakcja świata będzie podzielona między zdumienie iro, wściekłość i strach. Publiczne pojawienie się tych proroczych postaci będzie początkiem jednego z najbardziej intensywnych i decydujących okresów w dziejach ludzkości. Nie będzie miejsca na obojętność. Twoja obecność przełamie duchową ciszę, którą wielu kultywuje dla wygody, a Twoje słowa będą niczym ostry miecz przecinający warstwy kłamstw, pustej religijności i buntu przeciwko Bogu. Świat, który dziś świętuje wolność słowa, zwróci się z wściekłością przeciwko tym proroczym głosom, gdyż nie przyniosą one przyjemnych przesłań, lecz zapowiedź zbliżającego się sądu. W tekście Objawienia jedenaście napisano, że będą prorokować przez tysiąc dwieście sześćdziesiąt dni, co odpowiada trzem i pół roku, a więc dokładnie symbolicznemu czasowi wielkiego ucisku. W tym okresie nie tylko będą głosić wieczne prawdy, ale także czynić niezwykłe znaki przed narodami. Będą chronieni nadprzyrodzoną ochroną. Żaden wróg nie będzie mógł ich tknąć, dopóki ich czas się nie skończy. Ten szczegół podkreśla, że ich misja ma charakter boski i nic nie może ich powstrzymać, dopóki nie wypełnią w pełni zadania, do którego zostali powołani. Jego cuda nie będą miały na celu autopromocji, lecz uwiarygodnienie jego przesłania i sprowokowanie bezpośredniej konfrontacji pomiędzy Królestwem Bożym a Imperium Bestii. Ale Pismo Święte ostrzega nas również, że pod koniec tego okresu zostaną zabici. Nie przez zwykłych ludzi, ale przez bestię wychodzącą z otchłani, postać symbolizującą szczyt buntu przeciwko Bogu, system ucieleśniony w światowym przywódcy, być może samym Antychryście. Świat będzie świętował ten moment jako zwycięstwo. W Piśmie Świętym napisano, że ludzie będą się radować z jego śmierci i będą sobie nawzajem posyłać podarunki, tak jakby pokonali wroga publicznego. To pokazuje poziom duchowej ślepoty i moralnej inwersji, jaki będzie dominował w społeczeństwie. Śmierć świadków zostanie przyjęta z aplauzem, a ich ciała zostaną wystawione na widok publiczny na ulicach jako trofea systemu, który nie potrafi zmierzyć się z prawdą. Jednakże właśnie w tym momencie pozornej porażki chwała Boża objawi się w sposób niezaprzeczalny. Po trzech i pół dniach stąpi na nich tchnienie życia z nieba, staną na nogi przed wszystkimi, a wielki strach ogarnie tych, którzy ich zobaczą. Wtedy usłyszą głos z nieba mówiący: wstąp tutaj, i na oczach wszystkich wzniosą się na obłoki.
To zmartwychwstanie i pochwycenie będzie momentem przełomowym. Świat, który wyśmiewał i świętował, będzie zmuszony uznać, że Bóg ma kontrolę. Nie będzie żadnego naukowego, politycznego ani religijnego wyjaśnienia, które mogłoby usprawiedliwić to, co się stanie. Będzie to wyraźna, potężna i nieodwołalna boska interwencja. Wpływ tego odkrycia będzie globalny. Struktury duchowe i polityczne zostaną wstrząśnięte. U wielu przebudzi się sumienie, inni zaś jeszcze bardziej zatwardzą swe serca. Podział na tych, którzy służą Bogu i tych, którzy odrzucają Jego głos, będzie ostateczny. Świadkowie nie tylko będą głosić prawdę, ale także ujawnią prawdziwą naturę tych, którzy odmawiają słuchania. Będą niczym lustra, ukazujące duchowy stan ludzkości. A ta ostateczna konfrontacja będzie ostatnią szansą dla wielu. Czas boskiej tolerancji dobiegnie końca, a czas sądu nadejdzie z całą swoją mocą. W tym scenariuszu prawdziwy Kościół będzie musiał uznać świadków, rozeznać czasy i stanąć po stronie prawdy, nawet jeśli oznacza to prześladowania. Nie będzie to czas na letnią religijność, ale na niezachwianą wiarę. Nadejdzie moment, w którym wiele osób będzie musiało podjąć decyzję, czy są gotowe zapłacić cenę wierności, czy też zdecydują się na wygodę społecznej akceptacji. Dwaj świadkowie będą ostatecznym symbolem duchowej odwagi, absolutnego posłuszeństwa i radykalnej wierności. Nie będą szukać własnej chwały, ale do końca wypełnią niebiańskie powołanie, które noszą w swych kościach jak nieugaszony ogień. A teraz, bardziej niż kiedykolwiek, przesłanie to domaga się odpowiedzi, bo jeśli świadkowie są już wśród nas, nawet jeśli wciąż niewidoczni dla ludzkiego oka, to zegar proroczy odlicza czas. A ci, którzy mają duchowe uszy, aby słyszeć, będą wiedzieli, jak rozpoznać znaki, wzorce i ostrzeżenia. Ostatnie pytanie, które się nasuwa, jest proste, ale głębokie. Kiedy sprawa zostanie ujawniona, po czyjej staniesz stronie? Czy twoje życie będzie zgodne z prawdą, którą będą głosić? Czy też będziesz częścią tłumu, który będzie szydził, który będzie się cieszył z twojego upadku, nie zdając sobie sprawy, że gardzisz ostatnią szansą na zbawienie przed sądem ostatecznym, bo czas nie czeka. A apokalipsa nie jest fikcją. Jest w ruchu, a dwaj świadkowie nie są po prostu postaciami ze starej książki. Są żywą częścią odwiecznego planu Boga, który ma na celu stawić czoła, wstrząsnąć i ocalić, póki jeszcze jest czas.